W nowym przedszkolu powstanie sto dziewięćdziesiąt miejsc. Urząd Miejski ogłosił przetarg na jego przebudowę i dostosowanie do nowej funkcji. Po adaptacji w budynku przy ulicy Kujawskiej powstanie przedszkole z oddziałami integracyjnymi oraz poradnia psychologiczno-pedagogiczna. Budynek będzie podzielony na dwie części. Odrębne wejście z windą będzie miała poradnia usytuowana na drugim piętrze. Będzie się tam mieścić między innymi dwanaście gabinetów oraz sala konferencyjna. Przedszkole zajmie natomiast parter, pierwsze piętro i część drugiego. Na parterze znajdą się między innymi szatnie, kuchnia, sala gimnastyczna z możliwością podziału na teatralną, pomieszczenia administracyjne. Na pierwszym i drugim piętrze powstanie dziesięć sal dydaktycznych z zapleczem sanitarnym. Budynek zostanie przystosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Zmieni się także teren wokół budynku. Powstanie między innymi plac zabaw, zostaną posadzone drzewa i krzewy. Na oferty Urząd Miejski czeka do czternastego stycznia. Zwycięzca przetargu na wykonanie wszystkich prac będzie miał piętnaście miesięcy od dnia podpisania umowy.